Witam Państwa. Wracam po tygodniowej przerwie. Praca zajęła mi tyle czasu, że nie nagrałem najważniejszego vloga w tym czasie, czyli komentarza dotyczącego raportu w sprawie Theodora McCarricka, byłego kardynała, być może najbardziej wpływowej postaci w kościele amerykańskim w ostatnich dekadach. Ale nagrać moim zdaniem taki komentarz trzeba, szczególnie dlatego, że jest on wykorzystywany do tego, żeby manipulować sytuacją Kościoła, manipulować opinią publiczną również w Polsce. Tak, mamy dewojtylianizację, tak, czy próby dewojtylianizacji ulic w Polsce, czy tam placów. Warto powiedzieć słowo o odpowiedzialności papieży, trzech papieży, którzy <clears throat> jakby są związani ze sprawą McCarricka. Także o tym, czego w raporcie nie ma, czy jak się zdaje, że nie ma, albo przynajmniej tak można domniemywać, że nie ma, a także o dosyć ciekawej sytuacji z arcybiskupem Vigano, który według tego raportu miałby być jakimś no, złym charakterem w całej tej sprawie. No to może przejdźmy od początku. O rolę Jana Pawła II, ponieważ już oczywiście się pojawiają głosy, że Jan Paweł II po prostu ukrywał przestępcę seksualnego. Pamiętajmy, jak wygląda sytuacja. W 1999 roku stolica waszyngtońska, biskupia wakowała, była pusta. Pojawili się kandydaci. Wśród tych kandydatów był biskup Newark Theodore McCarrick. Wśród opinii, jakie na jego temat spłynęły do nuncjusza, a także do papieża, były same opinie pozytywne, same bardzo pochlebne opinie na temat jego działalności, aktywności, mimo tego, że plotki o jego niewłaściwym zachowaniu, postępowaniu, homoseksualizmie, deprawowaniu młodych księży i seminarzystów już nie były żadną, można powiedzieć, nowością. Tylko kardynał John O'Connor zgłosił tego typu zastrzeżenia, że nominowanie biskupa McCarricka na stolicę waszyngtońską może zakończyć się w jakiejś perspektywie po prostu skandalem. Problemem O'Connora było to, że nie przedstawił żadnych konkretnych dowodów. To znaczy, że jego głos był kolejnym ostrzeżeniem, można powiedzieć takim zakulisowym, bez wsparcia dokumentów. Mimo to Jan Paweł II nie zlekceważył tego głosu i zlecił badanie sprawy nuncjuszowi apostolskiemu w Stanach Zjednoczonych, który z tego zadania jakoś tam się wywiązał na tyle skutecznie, że Jan Paweł II wycofał swoje poparcie dla biskupa McCarricka i przestał on być kandydatem na stolicę waszyngtońską. Wtedy można powiedzieć, że sprawy się dynamizują. I to jest bardzo ciekawy moment, na który zwrócił uwagę ojciec Adam Żak, jezuita, w wywiadzie dla portalu deon.pl, którego nie polecam, tak normalnie, ale ten wywiad jest bardzo ciekawy, bo ojciec Adam Żak mówi, że ktoś musiał złamać sekret papieski, to znaczy, że ktoś dowiedział się, jaka jest decyzja papieża, czy wiedział po prostu w ramach, można powiedzieć, pewnej procedury watykańskiej i przekazał tę informację do Teodora McCarricka, który napisał list. Napisał list do sekretarza Jana Pawła II, czyli dzisiejszego kardynała Dziwisza, w którym zarzekał się, że nic złego nie zrobił. Był bardzo przekonujący. Ten list przeczytał Jan Paweł II. O ile pamiętam, doszło też do spotkania, którego jednak nie ma żadnych zapisów. I kardynał, późniejszy kardynał, <laughs> były kardynał McCarrick, zdołał przekonać Jana Pawła II, że wszystkie informacje, jakie do niego docierały negatywne, są plotkami. Pamiętajmy, że one rzeczywiście miały status pewnego rodzaju pogłosek i plotek. Skończyło się to tak, że Teodor McCarrick wrócił na listę kandydatów na stolicę waszyngtońską i ostatecznie został metropolitą waszyngtońskim. Komentatorzy mówią tutaj jednoznacznie, na przykład George Weigel, biograf Jana Pawła II, mówi, że po prostu doszło do jawnego oszustwa, tak? To znaczy McCarrick dokonał po prostu uwiedzenia, zwiedzenia Jana Pawła II. Powiedział mu w żywe oczy nieprawdę. Natomiast ważna jest jakby cała tutaj ta sytuacja. Kto na przykład złamał sekret papieski, kto doniósł McCarrickowi o tym, jaka była sytuacja. Czy kardynał Dziwisz był tutaj tylko pośrednikiem tego listu, czy też w jakiejś mierze był promotorem McCarricka? No to jest jakby pytania, które rzucają cień na kardynała Dziwisza, no ale trudno, żeby nie rzucały w sytuacji, kiedy raport nam tej sprawy nie wyjaśnia. Uważam, że ta uwaga o złamaniu sekretu papieskiego jest absolutnie fundamentalna w tej sprawie i pytanie jest, kto to zrobił. Można by się odwołać do Wywiadu, jakiego udzielił po publikacji tego raportu w sprawie McCarricka, Teodora McCarricka, arcybiskup Vigano, który jedną z tych postaci, które przyczyniły się do, jak powiedzieć, zdemaskowania przestępczej działalności byłego kardynała. Jednocześnie arcybiskup Vigano, jako były nuncjusz w Stanach Zjednoczonych, został też przez ten raport oskarżony o to, że otrzymał informację od jednego z księży o niewłaściwym postępowaniu takim no, jakimś tam predatorskim McCarricka i nie zareagował. No, Vigano się z tego tłumaczy, wyjaśnia, pokazuje, że znowu raport nie mówi wszystkiego na jego temat, że otrzymał informację od biskupów, że sprawa jest zakończona i tak dalej, i tak dalej. Jakby w to nie chcę wnikać, ale bardzo polecam ten wątek. Można przeczytać na przykład na PCH24 obszerne fragmenty tego wywiadu dla EWTN. Natomiast Vigano zwraca uwagę na coś innego. Na to, że w ogóle nie pojawiają się w raporcie w kontekście Jana Pawła II postacie, które za tamtego pontyfikatu miały decydujący wpływ na politykę kadrową Stolicy Apostolskiej. Nie pojawia się kardynał Sodano, który, no cóż, jest uważany za ważną postać właśnie lawendowej mafii w Stolicy Apostolskiej i za jednego z promotorów Teodora McCarricka. Tej postaci nie ma. Do końca nie wiemy, co się wydarzyło za kulisami tej decyzji, wstępnej decyzji Jana Pawła II, żeby Teodora McCarricka odrzucić. Co się dzieje dalej? Można powiedzieć, zmienia się papież. Benedykt XVI przychodzi i najpierw w 2006 roku przedłuża kończącą się karierę biskupią, tak, Teodora McCarricka w Waszyngtonie, który kończy 75 lat i w normalny sposób składa dymisję. Ale bardzo szybko dochodzi do zmiany i Benedykt XVI, otrzymując informacje, kolejne informacje, coraz bardziej potwierdzone na temat po prostu niemoralnego stylu życia, bo cały czas mówimy o homoseksualizmie McCarricka, skłania go do rezygnacji. I wtedy zaczyna się kolejny, można powiedzieć, dramat, który ciągnie się i jest wyjaśniany aż do dzisiaj. Czy Benedykt XVI nałożył na kardynała Teodora McCarricka, który został kardynałem przez Jana Pawła II, czy nałożył na niego sankcje karne. Arcybiskup Vigano twierdzi, że były to pewnego rodzaju takie osobiste pouczenia przekazane przez, i to też mówi raport, nie bezpośrednio przez Benedykta XVI, ale przez kardynała Re, który był wtedy szefem kongregacji do spraw właśnie biskupich, ale jednocześnie ten jakby nieformalny, powiedzmy, charakter ograniczeń, to znaczy zalecenie, żeby McCarrick wycofał się z życia publicznego, nie znajdują potwierdzenia w żadnych dokumentach, w sensie, że nie ma żadnych rzeczywiście kar kanonicznych i jednocześnie służą teraz do podważania woli Benedykta XVI w sprawie postępowania wobec kardynała. No musimy pamiętać, że znowu mieliśmy sprawę, w której nie było sytuacji, nie było dochodzenia, nie było jakichś twardych dowodów, ale papież widocznie uznał, że ma na tyle mocne podstawy, żeby zareagować. Arcybiskup Vigano mówi znów kolejną rzecz, to znaczy wskazuje na kolejnego nieobecnego, wielkiego nieobecnego tego raportu z czasów Benedykta XVI, czyli kardynała Bertone, który można powiedzieć, że pełnił podobną funkcję jak kardynał Sodano w czasach Jana Pawła II i który był kolejnym promotorem kardynała Teodora McCarricka. Arcybiskup Vigano sugeruje, że po prostu Bertone skłonił Benedykta XVI do tego, żeby ten zaniechał formalnych reakcji, natomiast przekonał papieża, że lepiej będzie odwołać się do sumienia, do dobrej woli kardynała McCarricka i że to będzie wystarczające. Wystarczy wskazać mu, można powiedzieć, miejsce w szeregu, wskazać mu, że powinien się wycofać i taki proces nastąpi. No, nastąpił mniej więcej w takim samym stopniu, w jakim nastąpił w Polsce proces wycofania z życia publicznego, kościelnego arcybiskupa Peca, który do śmierci tak naprawdę, mimo oczywistej winy, jaką zaciągnął, był obecny na kościelnych uroczystościach, był zapraszany przez wielu biskupów, podróżował, wędrował, koncelebrował. Jakby realne konsekwencje nie zostały wyciągnięte i bardzo podobny sposób działo się z kardynałem McCarrickiem, który <clears throat> po prostu lekceważył, a także można powiedzieć, że episkopat amerykański razem z nim, Stolica Apostolska, lekceważyli to zalecenie, jakie przekazał przez kardynała Re Benedykt XVI. W raporcie ani nazwisko Sodano, ani nazwisko Bertone się nie pojawia, co jest oczywiście bardzo ciekawe.
Co natomiast z papieżem Franciszkiem? No tutaj jest jeden problem, to znaczy raport nie odpowiada na pytanie, co się stało z tą wiedzą, którą w 2013 roku arcybiskup Vigano przekazał Franciszkowi. No ta sprawa nie jest wyjaśniona. Franciszek jest przez raport niejako osłonięty, może i sprawiedliwie, ale jakby trzeba na to wskazać. To znaczy jedną z najważniejszych tez raportu jest ta, że dopiero w 2017 roku pojawiły się dowody, za pomocą których można było w twardy sposób kardynała McCarricka usunąć, czy należało nawet usunąć, i to się stało, tak? Przy czym, że były to dowody na jego przestępstwa o charakterze pedofilskim, także sprawy bardzo poważne, także można powiedzieć z perspektywy prawa świeckiego. I rzeczywiście Franciszek wtedy zareagował bardzo szybko, pozbawił kardynała kardynalatu, a także doprowadził do tego, że został on usunięty z grona duchownych. No, niemniej jakby nie znika tutaj problem tego, że z perspektywy kościelnej homoseksualizm, wieloletni homoseksualizm, deprawowanie księży, seminarzystów jest problemem równie ważnym, a mimo to nie zostało to załatwione również przez Franciszka. A raport tłumaczy to w ten sposób, że papież uznał, że sprawa została niejako załatwiona przez poprzednich papieży, tak? To znaczy, że było usunięcie ze stolicy arcybiskupiej, że były jakieś tam domniemane sankcje, czy też można powiedzieć właśnie nie sankcje, ale prośba o wycofanie się z życia publicznego i że to jakoś zostało wszystko po prostu uporządkowane i nie trzeba do tego wracać. Musimy mieć świadomość, że papież, Ojciec Święty, Stolica Apostolska mierzą się każdego dnia z setkami czy tysiącami najrozmaitszych spraw, więc jakby to nie jest tak, że uwaga Stolicy Apostolskiej oczywiście cały czas skupiona na jednym, drugim czy setnym niestety, tak, duchownym czy biskupie, kardynale, który robi coś niewłaściwego. No, niemniej jednak jest ten problem, że nie została wyjaśniona sprawa Vigano. Raport tego tak naprawdę nie naświetla, ale niewątpliwie zdejmuje taką bezpośrednią odpowiedzialność, czy odpowiedzialność związaną z jakąś złą wolą, czy zaniedbaniem z papieży. Natomiast przesuwa rzeczywiście oko Saurona, nasze spojrzenie w inne miejsca, ale w tych innych miejscach mamy braki. To znaczy mamy braki, nie mamy Nie mamy nazwisk. Pojawiają się właśnie takie odkrycia jak złamanie sekretu papieskiego pod koniec lat 90. Dziennikarze i komentatorzy oczywiście prześcigają się w wyszukiwaniu różnych smaczków. Mówią, że nazwisko kardynała Dziwisza pojawia się 40 razy około, albo nawet troszkę więcej w tej sprawie, co nawet było powodem do tego, żeby TVN na swoim portalu TVN24 informacyjnym zrobił z tego taki news na stronę główną. No ale mógłby powiedzieć, no a kardynał John O'Connor pojawia się chyba ze 150 razy w tym raporcie, no ale jest postacią pozytywną, więc oczywiście takie przeliczenia nie mają specjalnie większego znaczenia, ale warto zwrócić uwagę na to, czego jeszcze nie ma w tym raporcie. Bo na przykład tylko 11 razy pojawia się kwestia homoseksualizmu w raporcie. Oczywiście, innymi słowy, akty różne homoseksualne i działalność homoseksualna duchownych się pojawia. Natomiast ani we wnioskach, ani w jakichś rozważaniach samego raportu problem homoseksualizmu w Kościele się nie pojawia. To znaczy te 11 razy, kiedy słowo, tak, no bo oczywiście to sprawdzam sobie przez wyszukiwarkę, kiedy to słowo zaistniało w raporcie, to są zwykle fragmenty z cytatów oskarżycielskich, na przykład listów właśnie tam kardynała O'Connora czy arcybiskupa Vigano, czyli to nie są teksty, no, powiedzmy własne opracowujących raport, ale są to fragmenty, które jakby oni wnoszą do raportu po to, żeby rekonstruować sytuację. Ja sobie sprawdziłem jeszcze jedną rzecz. Czy w raporcie pojawia się jakiekolwiek odniesienie do arcyważnego dokumentu, czyli wydanego w 2004 roku raportu zleconego przez Komisję Episkopatu Stanów Zjednoczonych, Konferencję Episkopatu Stanów Zjednoczonych wobec zleconą takiemu Instytutowi Kryminologii Uniwersytetu Nowojorskiego, żeby jakby to zlecenie miało na celu zbadanie, jaka jest przyczyna i jaka jest skala przestępstw seksualnych księży amerykańskich w Stanach Zjednoczonych wobec nieletnich. I no, odniesienia do tego raportu się nie pojawiają. Moim zdaniem to jest wielki nieobecny tego raportu, a tamten raport wskazywał jednoznacznie na homoseksualny charakter przestępstw seksualnych popełnianych przez księży amerykańskich w latach, powiedzmy, od Soboru do właśnie końca lat 90. czy początku XXI wieku. Ten wątek całkowicie się nie pojawia, a dobrze wiemy, że no to jest niemalże wiedza w tej chwili obiegowa, że to właśnie ten homoseksualny charakter seksualnych jakby dewiacji, seksualnych agresji, tak, leżał u podstaw tego, co na przykład robił arcybiskup Paetz, tego, co robił McCarrick i tego, co robiło bardzo, bardzo wielu księży, właśnie na przykład amerykańskich, bo tych raportów jest naprawdę sporo. Teraz mamy sprawę kardynała Gulbinowicza, mamy sprawę biskupa Tyrawy, mamy sprawę biskupa Janiaka. To są związki, o których ten raport nam nie mówi i w ogóle nie nawiązuje do tego typu problemu. Można powiedzieć, że lawendowa mafia bardzo skutecznie się w tym raporcie ukryła. Co do Polski, to był bardzo ciekawy raport dotyczący tego, w jaki sposób kardynał Dziwisz, biskup Dziwisz wcześniej i arcybiskup Józef Kowalczyk, wieloletni nuncjusz apostolski w Polsce, budowali kadry polskiego kościoła. Tak? Jak to się stało, że mając wiedzę o homoseksualizmie i w ogóle praktykach seksualnych kardynała Gulbinowicza, pozwalali na promowanie, nazwijmy to, jego uczniów, czy księży przez niego wypromowanych, którzy potem również sprawiali problemy i którzy dzisiaj także stoją albo przed Trybunałem Sprawiedliwości Świeckim, albo przed watykańskimi komisjami, czekają na wyroki. Jest sprawa arcybiskupa Józefa Wesołowskiego, tak, nuncjusza apostolskiego na Dominikanie, który również został usunięty ze stanu duchownego za działalność, za aktywność przestępczą o charakterze pedofilskim. Te wątki w raporcie nie są poruszane. Ja też ich nie poruszam tutaj w charakterze prostego oskarżenia, jedynie wskazuję na to, że wymaga to moim zdaniem jakiegoś osobnego opracowania i przyjrzenia się. I bardzo to jest pozytyw duży tego raportu. To znaczy, owszem, on ma te braki i być może jest nawet pewnego rodzaju grą w grze, tak? To znaczy, że jest elementem też wewnątrz watykańskich rozgrywek prowadzonych pomiędzy różnymi frakcjami, ale jednocześnie wywołał on całą lawinę, szczególnie w amerykańskim internecie, całą lawinę komentarzy i analiz, które świetnie pokazują, w którą stronę powinny pójść dalsze poszukiwania w celu, no, cel jest jeden, oczyszczenie Kościoła i pozbycie się takiej strukturalnej, patologicznej przestępczości seksualnej, ale zresztą nie tylko. Wiemy też, że to wszystko na przykład łączy się w samej Stolicy Apostolskiej z problemami i interesami finansowymi. Sprawa kardynała Becciu, zupełnie ostatnia, jest dobrym przykładem kardynała, który próbował doprowadzić do skazania na wieloletnie więzienie za pedofilię innego kardynała, czyli kardynała Pella, wcześniej zajmującego się czyszczeniem problemów ekonomicznych Stolicy Apostolskiej. Wszystko jest to bardzo zaplątane, no ale niewątpliwie dobrze, że się ukazał ten raport. Pozwala on na dalsze badanie sytuacji i być może kiedyś jakby dojdziemy do takiego momentu, że te sprawy homoseksualnej mafii, lawendowej mafii także zostaną ujawnione i Kościół będzie mógł się w sposób mocniejszy i bardziej wyraźny oczyścić i naprawdę być twarzą Chrystusa, który prowadzi ludzi do zbawienia. Bo dzisiaj sytuacja jest taka, że prawdy wiary, obecność Chrystusa w Kościele jest w sposób dramatyczny zniekształcana przez ludzi, można powiedzieć, w zuchwały sposób grzeszących, w zuchwały sposób wykorzystujących struktury Kościoła do realizacji własnych interesów, bardzo często przyziemnych, wręcz zwyczajnie przestępczych.